I gdzie jestem? Jestem w Stadtparku. Przed pomnikiem Sebastiana Kneippa, który leczył wodą. To był ksiądz, lekarz, nie wiem kto to był, ale leczył zimną wodą. No i do tej pory, jak ludzie robią morsowanie, chodzenie po zimnej wodzie, to leczą się z wielu chorób. Masowanie zimną wodą na różnego rodzaju dolegliwości, okłady zimnej wody. Sama próbowałam i potwierdzam, że to prawda. No to idę sobie dalej. Dawno tu nie byłam w tym Stadtparku. No, idę tam do przodu. To na razie. Do usłyszenia, do zobaczenia.